Sportowcy, zarówno ci amatorzy, którzy coraz częściej w dzisiejszych czasach trenują jak zawodowcy, biegają maratony, biegają długie biegi uliczne, ścigają się na rowerach, pływają, startują w zawodach triatlonowych, trenują często kilka, kilkanaście razy w tygodniu. Traktujemy ich jako zawodowców. Są to osoby, których układ immunologiczny na szczycie wydolności, na szczycie formy jest niestety osłabiony. Stąd te osoby są bardziej podatne na wszelkiego rodzaju zakażenia, z których grypa jest najgroźniejszym zakażeniem, stąd jedyną w zasadzie formą profilaktyki, jaką my lekarze sportowi rekomendujemy sportowcom, jest szczepienie przeciwko grypie i jest to szczepienie, które od wielu lat wykonujemy u sportowców najwyższego wyczynu, szczepienie skuteczne. Oczywiście wiele trudnych momentów sportowych w życiu widziałem, wiele przegranych medali, wiele przegranych meczy przez to, że no, jeden czy drugi sportowiec po prostu nie skorzystał z tej oferty, jaką jest szczepienie przeciwko grypie i w tym najważniejszym momencie 4-5-dniowa gorączka w tak sprawnie funkcjonującym organizmie jak organizm sportowca wyczynowego nie pozwala już startować na poziomie umożliwiającym walkę o medale. Większość sportowców wyczynowych z poziomu olimpijskiego szczepi się przeciwko grypie i stosuje tą formę profilaktyki i z większości nie trzeba przekonywać.